Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak. Witam Was w kolejnej kawie, rozmówkach i planszówkach. W dzisiejszym odcinku pojawi się sporo rzeczy, więc spokojnie uzbrojcie się, uzbrojcie się, musicie się uzbroić w cierpliwość. Opowiem o mini cywilizacji, ponieważ mamy już skompletowaną i niedługo wysyłamy ją do Was. Pokażę, co tu jest. Powiem o drugiej erze mini cywilizacji, e, po raz pierwszy ever. Powiem o recenzjach, o nowych grach i o kilku innych rzeczach. I wyjaśnię od razu, że filmik dzisiaj jest spóźniony, ponieważ nagrywam go dzisiaj. Wczoraj mieliśmy długi dzień właśnie pakowania, składania, e, sprawdzania jakości mini cywilizacji, żebyście dostali jak najlepszy produkt do waszych domów. E, ci, którzy złożyli zamówienie w preorderze i jeszcze mają na to szansę, wysła-, wysyłamy to w poniedziałek. I po drugie, wczoraj wieczorem byliśmy w kinie na Star Wars Rogue e, One, Ro-, Łotr jeden. I szczerze mówiąc, po tym filmie wczoraj mam dużo przemyśleń. E, mieliśmy długą dyskusję w samochodzie po powrocie. Ja jeszcze miałem rano rozmowę z moją żoną o tym. I kusi mnie, żeby założyć kanał, na którym recenzuję filmy, bo mam ochotę ten film zrecenzować. Nie będę robił tego tutaj, bo nie ma na to miejsca tutaj i czasu. Możecie pisać w komentarzach, czy uważacie, że to jest dobry pomysł, czy to uważacie, że to jest słaby pomysł, żebym recenzował filmy. Posłucham was, po prostu. Albo może nie posłucham was. Najważniejsza informacja teraz jest taka. Do osiemnastego do północy działa jeszcze przedsprzedaż mini cywilizacji. E, możecie kupić sobie pełny komplet za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I ja wiem, że często to ogłaszałem, ale jest ostatnia szansa, żeby kupić to tak tanio. I e, ja nie robię nigdy żadnych zbiórek e, takich jak na Wspieram to. E, założyłem kiedyś Patronite, ale to bardzo szybko poddałem. E, bo po prostu liczę, że za moją pracę, za to co robię, e, będziecie odpłacali mi kupując gry w moim sklepie. A teraz macie szansę, że tak powiem, odpłacić mi, e, czy docenić moją pracę, czy moje zaangażowanie podwójnie. Nie tylko kupując grę u mnie, ale kupując też moją grę, mini cywilizację właśnie. E, jeśli macie pełen komplet, będziecie mogli kupić sobie zestaw uzupełniający, ale kupcie sobie pełen zestaw, dajcie go komuś w rodzinie. E, bratu, siostrze, kuzynowi, wujkowi, koledze, koleżance, komukolwiek. E, bardzo, bardzo fajna gra. No i co mamy w środku? Zdejmujemy bardzo ładną okładkę, e, pudełko w bardzo fajnym formacie. W środku mamy instrukcję, kolorowa, dwanaście stron, niezbyt trudna, wszystko da się dosyć krótko wyjaśnić. I w pudełku dostajemy dwa woreczki strunowe z kartami. Pierwszy to pięćdziesiąt kart do gry, czyli wszystkie karty z pierwszej ery mini cywilizacji. Mamy dziesięć kart podstawowych zaznaczonych czerwonym kolorem tutaj i wszystkie dodatkowe czterdzieści kart razem.
Karty są oczywiście dwustronne, na każdej stronie dwa budynki, więc pięćdziesiąt kart to jest niezliczona liczba kombinacji. To jest mnóstwo kombinacji, różnorodność w małym opakowaniu. Gra, w którą nie tylko bardzo dużo grałem przed wydaniem, ale bardzo dużo grałem po wydaniu. I za każdym razem coś nowego tworzę yy, i bardzo chętnie do niej wracam, co często się nie dzieje z grami, w które zagrasz sto dwieście razy. I drugi woreczek to pięć kart yy, pomocy. I te karty pomocy są bardzo potrzebne, ponieważ mamy tutaj szybki dostęp do informacji, ile kart w jakim wariancie gry potrzebujemy oraz rozpiskę symbolu Jokera oraz punkty zwycięstwa za e, świątynię, za symbol świątyni i za drogi. Drogi to jest coś, co pojawia się w drugiej erze. A więc mini cywilizacja tylko do jutra za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Będzie mi bardzo miło, jeżeli kupicie sobie ją, jeżeli kupicie sobie zestaw uzupełniający, oczywiście też będzie miło. To naprawdę znaczy dla mnie wiele i jestem bardzo, bardzo dumny z tej gry i bardzo zadowolony z tego, że wygląda właśnie tak, jak wygląda. Myślę, że każdy z moich widzów w końcu ostatecznie powinien mieć to pudełko na swojej półce, chociażby po to, żeby wykazać, że wspiera. W tym tygodniu na kanale dużo filmików się pojawiało. Pojawiła się recenzja Grand Austria Hotel, recenzja Yeti, recenzja tajniaków obrazków i siedem cudów świata, pojedynek Panteon. Cztery recenzje w jednym tygodniu się pojawiły. Kto robi dla Was tyle filmików? Był też w tym tygodniu filmik zatytułowany Najlepsze gry na święta i jeśli go jeszcze nie widzieliście, to bardzo Was zachęcam do tego. To jest filmik, który możecie spokojnie pokazać komukolwiek w rodzinie i pokazać im, że o grach planszowych można mówić z jajem, można się przy tym dobrze bawić i niekoniecznie tylko przynudzać opowiadając o grach, ponieważ bardziej się bawimy niż polecamy gry. Obejrzyjcie. W tym tygodniu też wywiad z Przemkiem, który pracuje teraz w Rebelu, w którym to między innymi opowiedział o nowościach, e, które nadchodzą i które już są wydane. I powiedział o dodatku do gry Domek, informacje, których jeszcze nigdzie nie było, a więc warto to obejrzeć. Tam też jest konkurs, ale to już chyba zauważyliście, bo mamy ponad dwieście pięćdziesiąt komentarzy. No i właśnie, e, e, zaraz rozwiązanie konkursu i zapowiedź kolejnego konkursu, to co się zawsze u nas dzieje, ale pozwólcie, że jeszcze troszeczkę poopowiadam o mini cywilizacji drugiej erze i też o kilku e, innych grach. Druga era mini cywilizacji to czterdzieści nowych kart. trzydzieści nowych kart z budynkami, e, z czego piętnaście kart to karty, które zastępują coś w pierwszej erze, a piętnaście to zupełnie nowe karty. Żeby mini cywilizacja nie była zbyt dużą, zbyt długą grą, żeby ta talia kart nie rozwijała się zbyt szybko, piętnaście kart, które będziecie dostawali w pakietach drugiej ery, podmienia i trochę usprawnia, coś dodaje, coś zmienia w kartach, z pięćdziesięciu kartach pierwszej ery gry piętnaście to zupełnie nowe karty, poszerza nam to pulę kart podstawowych, poszerza nam to w ogóle pulę kart w grze. I w tych kartach jest dużo nowych rzeczy. E, mamy nowe jakieś tam surowce, nowe zależności, nowe sposoby na wyciągnięcie dużej ilości punktów, e, i zupełnie nowe działanie tych kart, a więc to będzie zarówno poszerzenie różnorodności gry, ale też nowe strategie, nowe możliwości, e, nowe sposoby zdobywania punktów. I tak jak powiedziałem, mamy też dziesięć zupełnie nowych kart. I te dziesięć nowych kart to karty dwustronne, które dostajemy, jeżeli kupimy odpowiedni budynek. A więc na przykład kupiłem sobie budynek wójta i dostaję kartę zniżka. I dostaję kartę zniżka, która leży sobie pod moją kartą wójta i zadziała ona raz. W przyszłości będę mógł sobie raz zadecydować, że chcę z tej karty skorzystać. Odrzucam ją i używam jej jednorazowo. A więc to są karty dwustronne, mają różne działanie w zależności od tego, jaki budynek kupimy i dają one jakąś jednorazową, mocną premię. A więc możemy kupić coś teraz i później w odpowiednim momencie wykorzystać, odpalić. Te karty pozwalają nam coś zarezerwować, skopiować od przeciwnika, wykonać więcej tur, kupić coś taniej albo nawet coś przeciwnikowi zniszczyć. Druga era jest naprawdę pozycją obowiązkową dla tych, którzy mini cywilizację grają, mają, lubią i będzie ona dostępna w postaci pięciu pakietów. Gdy zbierzesz pięć pakietów, masz całą drugą erę. Będzie to działało tak, jeszcze tak nie, jeszcze tego nie ma, może już to jest, gdy to oglądasz, że gdy składasz zamówienie w sklepie u Wookiego, to przy kasie deklarujesz przy wyjściu, przy końcu już złożonego zamówienia, jak masz konto oczywiście, deklarujesz, jakie karty chcesz. Jeżeli masz całe pięćdziesiąt kart pierwszej ery, to wówczas możesz sobie wybrać pierwszy zestaw drugiej ery, potem drugi, potem trzeci, potem czwarty, potem piąty. A potem czekasz na trzecią erę, zbierasz sobie od nowa pierwszą, może zbierasz więcej różnych kart do pierwszej ery, albo może zbierasz karty drugiej ery dla jakiegoś kolegi, a więc to ty decydujesz, jakie karty przy wyjściu dostajesz, ale druga era to jest poszerzenie pierwszej, więc musisz mieć pięćdziesiąt kart. Możesz je zbierać, możesz też je po prostu kupić, do czego zachęcam. W tym tygodniu pojawiły się też nowe gry w sklepie i pojawiły się trzy duże tytuły, e, aczkolwiek nie wszystkie długie i nie wszystkie trudne, ale wszystkie naprawdę bardzo dobre. Muszę wam powiedzieć, że to jest ekscytujący moment, kiedy grę, które naprawdę lubisz, pojawiają się w sklepie. I ktoś napisał w komentarzu na Facebooku: Wookie, ty co masz co chwilę jakąś ulubioną grę. Ile partii tym razem ta wytrzyma? Czy masz grę, w którą rozegrałeś ponad sto partii? Okej, bardzo niewiele gier gram ponad pięćdziesiąt partii. Ponad sto partii to są pojedyncze tytuły. Ponieważ ja gram w kilkaset różnych gier rocznie, więc ja nie mogę, no bo może przesadzam, nie, no nie przesadzam, myślę, że spokojnie dwieście nowych gier rocznie poznaję. Nie ma gry, w którą gram ponad sto partii. To są moje własne projekty, na przykład Mini Cywilizacja, czy ostatnio Valhalla, w której grałem na pewno ponad sto razy.
E, I to są gry karciane, które są szybkie i mogę, wiecie, zagrać z Olą raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy. Tak jak Race for the Galaxy. Kiedyś dużo w siedem cudów świata grałem. A komentarz był do gry pięć Klanów. I to nie jest gra, którą co chwilę mam jak ulubioną, tylko Five Tribes, gdy poznałem e, po premierze, od razu się zakochałem w tej grze i jeszcze nie mając sklepu i nie wiedząc, że to będzie po polsku, e, ogłaszałem wszędzie, kupujcie tą grę, bo jest naprawdę świetna. I ona była długo niedostępna i wszyscy pytali, kiedy będzie, e, narzekali, że nie ma i jest po polsku i trzeba to mieć. Świetna do, gra do kombinowania, móżdżenia, e, naprawdę bardzo, bardzo fajna. Kolejna gra tego samego autora, która się pojawiła w tym tygodniu, to King Domino. Zupełnie inny kaliber gry, ponieważ jest to rodzinna gra, wydana bardzo ładnie, w dużym pudełku, więc to jest coś, co można bez żadnej siary dać jako porządny prezent komukolwiek w waszej rodzinie, e, ponieważ każdy w to może zagrać i to jest taka gra, którą po prostu chyba warto mieć w kolekcji w razie czego. Ona trwa piętnaście minut. I mamy warianty, które sprawiają, że może trwać troszeczkę dłużej, na przykład w dwóch graczy, ale cała gra to rozkładanie kafli. Będzie recenzja tej gry, więc spokojnie, opiszę to wszystko. Ale to jest gra, w którą ostatnio graliśmy, czekając aż dogotuje coś tam do obiadu. Zagraliśmy chyba nawet dwie partie z rzędu. King Domino jest świetne w kategorii gier rodzinnych krótkich. No i zupełnie inna kategoria gier, czyli pojawiła się w sklepie gra Blood Rage, nowa edycja, e, nowy druk, świeżo do nas dotarła ta gra i po prostu naprawdę jedna z moich ulubionych gier strategicznych, takich wojennych, takich, wiecie, z pazurem, gdzie walczymy, w których niekoniecznie chodzi o to, żeby zawsze wygrać albo żeby zawsze zabić jak najwięcej, ale żeby jak najskuteczniej połączyć karty, w odpowiednim momencie wygrać, w odpowiednim momencie przegrać. Wow, wow, wow! Zanim ogłoszę wyniki konkursu i kolejny konkurs, jeszcze jedna ciekawostka. Komentarz tygodnia chyba dla mnie w tym, w tym tygodniu to komentarz Anny Formy. Olu, skąd ten piękny sweter? Filmik świąteczny, pytanie. Cudownie jesteście, a Janinka najbardziej. I ten komentarz jest zabawny podwójnie, nie dlatego, że moja córka ma na imię Eunika, a nie Janina, czy Janinka, ale też dlatego, że moja babcia Janinka też ma problem, żeby zrozumieć imię naszej córki. Tydzień temu był konkurs spaghetti, dużo przepisów wysłaliście, gdy to wszystko czytałem, zgłodniałem, idę zaraz coś zjeść. Trzy przepisy, które nagradzam. Pierwszy przepis. Konrad Strzelecki. Eee, Konrad już kiedyś coś chyba u mnie wygrał kiedyś. Ty to jesteś Konrad, no. Spaghetti z tuńczykiem. Fajny przepis, wydaje się być prosty, ciekawy i ta, jak coś, co by mi smakowało. I dodatkowo Konrad wrzucił zdjęcie e, z Lego Star Wars, które jedzą ten makaron. Takie coś bardzo e, daje duży plus do mojej oceny. Konrad, napisz na kontakt małpa uwookiego kropka p l, wygrałeś spaghetti. Drugi jest Evulful. Evulful.
Pro, przepis na pastę prosto z japońskiego akademika. Ciekawe, w klimacie pasty, ale rzeczywiście z jakimś takim japońskim pomysłem, z sosem sojowym i tak dalej. Proste, wydaje się być bardzo proste, też chętnie spróbuję. Trzeci przepis wygrywa ze względu na prostotę i e, myślę, że ekstremalne podejście do gotowania. Grzesiek Rzet. Grzesiek Rzet, też zgłoś się na kontakt małpa u Wookiego po twoją nagrodę. Banan, cebula, kiełbasa, jajka, pomidory, owsianka, ogórki, kiwi. Nie wiem jak, ale brzmi odważnie. W nadchodzącym tygodniu dużo recenzji, dużo filmików, jeszcze jakieś gry się pojawią w sklepie u Wookiego przed świętami, ale już teraz macie tak szeroki wybór gier na prezent, że to się w głowie nie mieści. Polecam te trzy tytuły naprawdę bardzo, bardzo mocno i ogłaszam konkurs, ale jako że już nie ma dzisiaj czasu, to zapowiadam, że będzie recenzja gry King Domino i konkurs, w której możecie King Domino wygrać. Ale nie przejmujcie się, i tak możecie sobie tą grę kupić, a jak wygracie, to komuś w prezencie dacie. Okej, wracam do pracy, żeby mini cywilizacja dotarła do tych, którzy ją zamówili. Jeżeli złożysz zamówienie do osiemnastego, do niedzieli, do wieczora, spokojnie dostaniesz to przed świętami, cena jest korzystna i tak naprawdę bardzo polecam, bardzo polecam zbierać drugą erę i tyle. Do zobaczenia.